Proszę Państwa, i to jest odcinek 15, przedostatni. Niestety znowu niedobra wiadomość. Dzisiaj odpada jeden zawodnik. Ja mam takie przypuszczenie, nie wiem, czy powinienem mówić, ale podejrzewam, że to będzie kobieta. Nie wiem, czy takie samo zdanie ma jury.
Tak, jury ma takie samo zdanie. Zostały trzy piękne kobiety. Wspaniałe kobiety, które coraz lepiej jeżdżą. I rzeczywiście wszystkie trzy blondynki. Pani Tereso, to dobrze, że trzy blondynki?
Znaczy, żeby się nie potwierdziła teoria o blondynkach, to byśmy nie chciały, no.
Trochę mnie to martwi.
Ale ja jestem farbowaną blondynką.
A, to się nie liczy.
O, czy już...
Tak, jestem szatynką.
Niewątpliwie trochę mnie to martwi, że po raz drugi trzech ostatnich naszych wyśmienitych zawodników to są trzy kobiety, ale coraz lepiej sobie radzą, prawda?
Coraz lepiej sobie radzą. To, co widzieliśmy w programie, wszyscy widzieliśmy. Chciałbym, żebyście, panie, żeby same opowiedziały, jak czuły się w tych Złotych Tarasach, w parkingu Złotych Tarasów. Może zaczniemy od pani Basi.
No, ja się czułam znakomicie na parkingu w Złotych Tarasach. Uważam, że zadanie wykonałam prawidłowo, zachowałam opanowanie i przede wszystkim zrobiłam to, co trzeba było zrobić. No, z małym wyjątkiem.
Czyli wetknęłam bilet <laughs> nieopłacony 3 razy.
Ale wytrwał.
Bramka wyjazdowa, przepraszam.
Ale to, przepraszam, ja dodam, ja byłam przekonana, że zapłata jest przy samym szlabanie i faktycznie mój błąd, nie zauważyłam, że trzeba było to zrobić wcześniej.
To się zdarza.
Znaczy nie, faktycznie tam było pewne utrudnienie, bo zazwyczaj wygląda to tak, że jak się wychodzi z centrum handlowego, to stoją te kasy przy samym wyjściu i jest wielki napis, a wy jakby ominęliście ten etap, więc...
No tak, myśmy wchodzili z garażu.
Tak.
Tak, dlatego nie zobaczyłem.
Tu należy zwrócić uwagę, że pani Danusia miała najbardziej utrudnione zadanie, to trzeba powiedzieć, z tego względu, że akurat jechała w tym największym ruchu. Tu muszę delikatnie pochwalić panią, że no zachowała pani tą jakąś zimną krew, spokój.
Spokój.
Tak czy inaczej udało się. A jak pani czuje wewnętrznie ten parking?
No, trochę był newralgiczny, dlatego że właśnie ten duży ruch był i strasznie się bałam, żeby nie uszkodzić któregoś z samochodów. Byłam bardzo zdenerwowana.
A mimo wszystko nie straciła pani głowy i wykonała pani zadanie do końca.
Tak.
Doskonale. I to jest ten sukces. To jest wielki pani sukces, pani Danuto. Przestała pani się denerwować za kierownicą. Napięcie jest, ale już daje pani sobie z nim radę. Zresztą tak samo jak obie pani sąsiadki i z lewej, i z prawej strony.
Ja zmienię trochę temat. Drogie panie, tak z ciekawości, jak się pani czuły w traktorze?
O, w traktorze.
Ja w traktorze czułam się bardzo dobrze. Ja na przykład po raz pierwszy miałam możliwość jazdy traktorem.
Ja nie mam takich doświadczeń.
Trochę wam zazdroszczę, powiem szczerze, bo nie mam takich doświadczeń, więc to z ciekawości pytam.
Poza tym, że nie mogłam się na niego wdrapać, ale później to już mi to... Myślę, że chyba dobrze poszło. Znaczy, podczas jazdy traktorem zapomniałam w ogóle, że ciągnę tam moją koleżankę, że ją holuję i taka tutaj trochę byłam niepocieszona, ale w którymś momencie o niej pomyślałam, co ona tam, czy ona...
Lepiej późno niż wcale.
Ale widzieliśmy w oczach to pewne przerażenie, prawda, tego ciągnika rolniczego.
No, ale pomyślałam.
Ojejku, jadę tym ciągnikiem.
Ale fajnie było.
A ja podsumuję to może, bo rzeczywiście jedna z pań dzisiaj nas opuści.
Tak mi się wydaje.
Natomiast my nie patrzymy tylko i wyłącznie na wyczyny pań wyczyny ostatniego dnia. My musimy się skupiać na całym programie, mając w pamięci wszystkie elementy, które się składały na program. I nasze zdanie jest jednoznaczne.
Jednoznacznie.
Tu nie mieliśmy większego problemu. Kto nim będzie, zaraz się dowiemy. Czy to będzie pani Basia, czy pani Danusia, czy pani Teresa? O tym za chwilkę. Dlaczego? Dlatego, że jedna z pań zrobiła naprawdę postępy. Całego programu postępy.
I te postępy są jakby największy krok, największy krok.
Widoczny. Największy krok.
Postępy zrobiła każda z pań, ale jedna z pań zdecydowanie ten krok zrobiła w siedmiomilowy.
A jeżeli pozwolicie dwa zdania, bo to nie tylko w jednej kategorii, nie tylko w przyroście umiejętności,
Tak. Ności.
Oczywiście.
ale i w redukcji lęku i złych nawyków.
Oczywiście.
A z kim spotkamy się w wielkim finale? Na pewno spotkamy się z panią Teresą i na pewno spotkamy się z panią Basią. Pani Danusiu, dziękujemy.
I gratulujemy.
I gratulujemy wygranej.
Dziękuję bardzo.
Żegnamy panią Danusię. Pani Danusia otrzymuje nagrodę 20 tysięcy i oczywiście swoje prawo jazdy. Proszę państwa, to jest taki dziwny program, że opuszczają nas ci, którzy są lepsi. Ci gorsi zostają i walczą o tytuł najgorszego polskiego kierowcy. Zostaje pani Barbara, pani Teresa. Jedna z nich dostanie rower, a druga auto. Jedna dostanie auto, a druga rower. Ciekawe które. Wszyscy jesteśmy ciekawi. Za tydzień wielki finał. Każdy musi to zobaczyć. Zapraszam.